Cześć wszystkim, z tej strony Pasywne Zarabianie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. E, dzisiaj sprawdzimy sobie aplikację evidation, która płaci nam za chodzenie. Em, aplikacja jest dostępna na iOS oraz Android. E, wypłaty zaczynają się od dziesięciu dolarów na PayPal. E, ogólnie przed rozpoczęciem mm, jakby korzystania z tej aplikacji polecam podpiąć tutaj w tej sekcji Connected Apps, e, polecam podpiąć y, konto Google. Mm, Ja mam akurat podpią- podpięte właśnie Google Fit i Samsung Health. E, macie tutaj też różne jeszcze sposoby, żeby podpiąć, e, także, mm, także no, każdy sobie znajdzie po prostu coś dla siebie. E, także dzisiaj zrobimy sobie wypłatę z tejże aplikacji. E, po wejściu na aplikację mamy takie karty mm, tutaj, za które dostajemy punkty. tysiąc punktów to jest jeden dolar. Ogólnie polecam Wam robić ankiety, jeżeli się jakieś tutaj pojawią, em, ponieważ nie dyskwalifikują nas, y, więc to jest bardzo fajne ogólnie, bo w większości właśnie tego typu mm, aplikacji, gdzie wykonujemy ankiety, niestety nas dyskwalifikują. Em, ogólnie ta aplikacja jest y, taka sama w sobie dla ludzi, którzy dużo chodzą, em, więc jeżeli jesteś taką osobą, to polecam tą aplikację. E, no i ogólnie co do tych kart tutaj, pojawiają się codziennie mm, takie, można powiedzieć, dzienne, za które dostajemy jeden punkt. Czasami mm, pojawiają się ankiety, mm, to powiedzmy dwie ankiety w ciągu tygodnia. Nie jestem też w stanie dokładnie określić Wam, ile ich się pojawia. E, ale za taką jedną ankietę, którą wykonujemy, jest niby napisane, że dwanaście minut około trwa, ale uwierzcie, że można to zrobić o wiele szybciej i dostajecie za taką ankietę powiedzmy pięćdziesiąt czy sto punktów, także to jest e, dużo, bo na przykład jak dostaniecie sto punktu, sto punktów już za jedną ankietę, to macie dziesięć centów, więc e, dobrze bardzo płacą, tak mi się wydaje. E, także ja sobie dzisiaj powiedzmy tutaj zaznaczę, o, że bardzo dobrze się czuję, e, i tak good sleep damy. Ogólnie aplikacja nie jest dostępna na Google Play, ona jest jakby taka zagraniczna, nie jest ona dostępna jakby na nasz rynek. Także żeby pobrać tą aplikację, ja Wam podam po prostu link i jest też taka sprawa, że jak pojawi się jakaś aktualizacja, to oczywiście zostacie, zostaniecie poinformowani na tej aplikacji.
No i musicie po prostu sobie wpisać potem na Google, żeby pobrać tą aplikację po prostu, tak. Także tu sobie klikamy do, nawet nie trzeba tego czytać. Dobrze, to teraz przechodzimy tutaj do e, po prostu wypłaty. Także klikamy. No i tu są jakieś informacje. E, tu jest napisane, że tak, że dostaniemy te pieniądze od jednego do pięciu dni roboczych. Także możemy sobie wypłacić też jak, wypłaci, jak wypłacić, jakim sposobem, czyli e, możemy jako PayPal. E, klikamy Get Your Reward. No i e, ogólnie na maila dostaniemy, mm, można powiedzieć, takie potwierdzenie. E, także zaraz sobie zobaczymy co i jak. Dobra, e, ja już ogólnie spojrzałem na swojego maila. Tu jest napisane, że powinniśmy dostać do pięciu dni roboczych maila, ale jak ja sobie wejdę teraz na swojego maila, o, także e, jesteśmy teraz na moim mailu i jak sobie wejdziemy właśnie na po prostu maila, którego dostaniemy od e, evidation, to klikamy View Reward. Teraz wchodzi nam na stronę. No i wystarczy, że klikniemy sobie zrealizuj. Tak. I tu sobie wybieramy. I tu sobie wybieramy, bo nie jest dla Polski dostępne, ale jak sobie wpiszemy Stany Zjednoczone, to możemy sobie wypłacić powiedzmy o PayPal U S A i adres e-mail konta PayPal. Piszemy sobie tutaj e, mój mail z PayPala. Tak. Jeszcze raz wpisujemy. Oj, tu coś mi się wkradł błąd. O tak. Jeszcze raz sobie wpisujemy maila. O. No i przenosić y, dziesięć dolarów. Dobra, wysyłamy pieniądze na twoje konto PayPal e, i dostaniemy te pieniądze wkrótce. Więc e, jak dostanę wypłatę, to oczywiście się usłyszymy. Dobra, już jestem. Nawet nie minęło, nie wiem, minuta nawet nie minęła, a już dostałem potwierdzenie, że po prostu przelali mi te dziesięć dolarów. Także aplikacja wypłaca. Generalnie ja osobiście mogę polecić tą aplikację, jeżeli ktoś lubi chodzić, jeżeli nawet ktoś nie lubi chodzić, ale wiadomo, w ciągu dnia jakieś kroki robimy, także Aplikacja nam nie zbiera jakby bardzo dużo baterii, e, także ogólnie aplikacja nam nie działa w tle, tylko jakby ta aplikacja, która nam liczy kroki, działa w tle, więc e, to jest jakby standardowo tak przez chyba producenta zrobione, że, że po prostu ta aplikacja działa w tle, chociaż nie jestem pewny. E, także no, dzięki ogólnie za oglądanie i polecam tą aplikację. Aplikacja, e, link do aplikacji będzie w opisie, także dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć.